Umrzyj, brudna piano. Wykorzystują rozdarty gaz. Kamieniarz. Użyli rozdartego gazu. Nie mogłem oddychać. Czy rezydent nadal był z tobą? On nigdy lewo mnie. Drzwi nie będą trzymać ich na wieczność. Nie robimy dużo czasu. W obrębie kapliczki do załganego upadku kierowników Vorkuty kładzie się klucz do stopnia ósmego. Wolność. Przyjść na kamieniarza. Szybciej, szybciej. Tam jest pociąg. Harry Potter, kamieniarz. Nie wynajmują nas do pójścia bez walki. Ta droga. MG. Skok na ciężarówkę. Trzymaj na nich. Gdzie do jebania jest pociąg? Tam. Skok, kamieniarz, skok. Iść, kamieniarz, iść. Twój zakręt. Pospiesz się. Stopień ósmy, rezydent. Wolność. Dla ciebie, kamieniarz, nie dla mnie, rezydent. I to był ostatni, gdy widziałeś Wiktora rezydenta? Tak. Przynajmniej na chwilę.